Witam! W kolejnym odcinku zagrajmy w Sonic the Hedgehog. I jeżeli będzie jakaś wpadka, że będzie widoczny, powiedzmy, ekran z YouTube'a, to sorry, ale po prostu Sonic jeden nie jest grą, którą po prostu uwielbiam. Jest moim zdaniem troszeczkę nudna, już Sonic dwa będzie lepszy. Auć. E, I, będ- I po prostu ja to z YouTube'a oglądam. Jak widzicie, YouTube. I cała ta seria będzie z YouTube'a. A ja wam w tym czasie będę mówił ciekawostki. O takich tam na przykład różnych rzeczach. A więc zacznijmy. I Sonic jeden jest grą, która jest, no cóż, dosyć moim zdaniem nudna, ale spoko, bo częściej będą, będą częściej odcinki. Tak, będą częściej odcinki i próbuję jak najmniej tych wpadek robić, ale mam trochę porysowany ekran i ja to jakby troszeczkę słabo widzę. I jeżeli chcecie Sonika na odwróconych kolorach, to mogę zrobić. Będzie taki test i napiszecie w komentarzach, czy widać odwrócone kolory. Ja pewnie nie będę widział, chociaż może. Ale nieważne, Spring Yard ma właśnie takie miejsca, w którym są bardzo nudne. Ale Spring Yard ma bardzo, bardzo, bardzo fajną muzyczkę, którą po prostu, no, można powiedzieć, że uwielbiam. Nie ma moim zdaniem lepszej muzyki. I ta osoba tutaj nie będzie używała Spin Dasha, bo gra na wersji, gdzie Spin Dasha nie ma. Co jest trochę smutne. No ale no cóż. No i tak jak się zastanowić, to po Sonicu dwa może być trójka, ale nie wiem. Tylko nie oczekujcie ode mnie, że zrobię ty tysiąc miliardów, tysiąc tryliardów, e, dwa tysiące milionów serii Sonika, bo jest bardzo dużo. Na pewno będzie Sonic dwa i na pewno będzie... No, nie na pewno, ale, ale chyba będzie Sonic Generations. Tylko że Sonica Generations bardziej są live'y niż odcinki. Bo ja nie wiem, jak odcinki ponumerować, bo wtedy byłyby strasznie długie odcinki. I bardziej będą live'y. Tylko muszę jeszcze się nauczyć live'ować przez kamerkę. I to jest poziom specjalny. No i tak mniej więcej poziomy specjalne wyglądają. Chłop tutaj nie ma pierwszego poziomu specjalnego, tylko tam piąty poziom specjalny. No ale no cóż.
Jeszcze tylko jeden poziom specjalny i będzie miał wszystkie szmaragdy chaosu, a więc takie trochę X D. No, miałem przez chwilę wrażenie, że się nie nagrywa. Jak widzicie, ten odcinek będzie naprawdę krótki, bo tylko osiem minut. Znaczy, no w sumie nie będzie aż taki krótki. Ale co wy tutaj jeszcze po... A! E, znacie Sonic Before the Sequel? Jest stworzona to gra przez Lake Peperda, może niektórzy znają, może niektórzy nie. I prawdopodobnie z tego będzie seria, jeżeli mi zadziała na kompa, bo na kompa mi nie działa na przykład Undertale, a na telefon nie działa mi Gold Soul, a więc nie będzie, nawet dodałem w sumie w opisie, znaczy w nazwie odcinka, gdzie tłumaczę, że mi Undertale nie działa, ale że nie będzie Gold Soul, to jeszcze dodałem tam w nawiasie, że tak naprawdę nie będzie, ale dobra. I z tym Q and A jest słabo. Naprawdę, wbijajcie na Q and A, możecie nawet popisać dwadzieścia pytań od jednej osoby, tylko żeby się nie powtarzały. No ale no cóż. Strzałka do góry. Nie trzeba, przecież na Spring Yard jest dużo takich sekretnych pomieszczeń, a tego akurat nie znam. Zgniatarka? A, zapomniałam o Sonic C D. Sonic C D jest grą, którą mogę nagrać, ale nie wiem, czy będę nagrywał, bo... No halo. No Sonic C D to jest takie trochę bardziej do nagrywania niż Sonic jeden. Tak na dobrą sprawę nigdy w Sonicu jeden nie byłem na Spring Yardzie. Znaczy byłem, używając debug mode'a, znaczy level select. <laughs> I to jest Super Sonic. O, jak oberwał od tego, od, od e, I am the not real Sonic. Tu, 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 tu. Ale nudny jest ten poziom. No w końcu, chłopie, w końcu. No i zaraz będzie... No... Boss. Ja was zostawiam na chwilę. Co to taki łatwy poziom specjalny?
Zaraz będzie boss. Jest to boss, który polega na tym, żeby go jak najszybciej pokonać, bo zabiera takie kafelki. I przejście do Labyrinth Zone może być naprawdę bardzo fajnie wytłumaczone tym, że po prostu no spadliśmy do tego kafelka. W sumie od razu to by mogło być no gdzie indziej.